Nie ma to jak zaczynać sezon z osiemnastoma piosenkami w plecy, co nie? Zapierdzielać i oglądać mój filmik!
Bang. Bang.
Siemaneczko kochani, to ja Gnewwan i jak dzisiaj pewnie po tytule już zauważyliście, em, zaczynamy z nową, ale w sumie jednocześnie starą serią, ponieważ dla tych, którzy są tu od początku, wy pewnie wiecie, e, że kiedyś na tej serii, na tym kanale prowadziłem serię Wędrówka Eurowizyjna, e, ale po prostu uważam, że te odcinki z niej są tak totalnie randomowe, tak cringe'owe, że po prostu nie chcę jakby kontynuować jej, żebyście, żeby nowi widzowie po prostu, nie wiem, nie chcieli do niej wracać i takie o, wraca, now-, wraca seria, która była kiedyś, to muszę oglądać. Po prostu nie róbcie tego dla własnej psychiki i zdrowia, zdrowia. E, rozumiecie? Więc po prostu pomyślałem, że zaczniemy tak jakby od nowa, ale w sumie będzie ten sam koncept, ponieważ co odcinek trzy piosenki, ja, ja na nie reaguję, oceniam je w skali eurowizyjnej, czyli jeden, dwa i tak dalej do ośmiu punktów, później dziesięć punktów jest i dwanaście. Myślę, że fani Eurowizji, e, e, skalę eurowizyjną dobrze znają, e, więc myślę, że jakoś objaśniać jej specjalnie nie będę. Przynajmniej będą to moje reakcje i będę punktował te piosenki, później z tego wyjdzie top dziesięć. E, poza reakcjami na piosenki oczywiście będą reakcje e, na ułożenie półfinałów, później na same półfinały, no i oczywiście reakcja na sam finał i podsumowanie, e, tak jak zresztą co roku. Więc tak to wyglądało. Pewnie wielu się zastanawia, czemu teraz zacząłem to po polsku nagle, skoro w tamtym roku było po szwedzku. Po prostu się nie przyjęło. Tyle mogę powiedzieć. Dobra, e, koniec tego gadania, bo was tutaj zanudzę na śmierć, pewnie już i tak e, połowa widzów pouciekała. E, no, więc zaczynamy z piosenkami. Dziś e, na tapecie mamy piosenki z Bułgarii, z Czech i z Mołdawii. No i oczywiście zaczniemy od Bułgarii, która w tym roku wy-, wybrała na konkurs grupę Intelligent Music Project em, i piosenkę Intention. Intelligent Music Project e, jest e, grupą rockową składającą się tak naprawdę z wielu randomowych e, muzyków, którzy nie wiadomo do końca skąd się wzięli. E, I jedyną osobą, która jest w tej grupie tak naprawdę szerzej znana, jest jej lider. Nie, nie, nie ma zbytnio więcej co o nich mówić, poza tym, że jeszcze zostali wybrani jako pierwsi, więc y, zakładam, że większość z Was już tą piosenkę słyszała. E, jest ona utrzymana w klimacie rockowym, no i tyle. A więc zaczynamy sezon eurowizyjny dla mnie po osiemnastu piosenkach już wybranych, dziewiętnastu w sumie licząc Polskę. A więc teraz Bułgaria, Intelligent Music Project i Intention.
Z, zrób zdjęcie. Zatrzymaj nagrywanie wideo. Przycisk.
Okej. Ciekawy, ciekawy riff początkowy.
And I can move on from here. How simple life goes on. Humble, that's
Serio? Riff brzmiał obiecująco, a teraz takie coś? Nie mogę.
Yesterdays run so clear. Through my mind, my pain, my crime. Tearing me up, spreading fear. Obsession in my own time. Will I take it away and missing?
To jest chyba refren. Jak tak, to smutno, bo słaby na razie.
Thoughts I'm missing. Scared to even try.
Nie, to był bridge. Na razie bardzo płasko. Takie, taki, taki mdły rock, ja to nazywam. W sensie, z jednej strony ma to swój klimat, z drugiej strony nie. Aha. Dobra, nie chcę słuchać drugiej zwrotki. Przewróci, przejedziemy trochę do, do przodu. O! Solówka! Ty, to jest fajne! To jest fajne! Jak ja kocham szybkie solówki gitarowe. A gdzie łupnięć? A, dobra, jest. Dobra, końcówka, końcówka jest fajna. <laughs> Ale, ale pierwsze dwie minuty bardzo słabe. Dobra, koniec. Dobra, stop, wystarczy. Już nie potrzebuję słyszeć więcej tej piosenki, żeby e, móc ją ocenić na bardzo przeciętny początek sezonu. Em, powiem tak. Z jednej strony to rock, czyli jeden z moich ulubionych gatunków. I, jak już mówiłem, riff początkowy e, albo intro e, zapowiadało się na naprawdę fajną piosenkę, bo to nie było takie typowe, taki typowy riff, taki oklepany już, tylko to było takie trochę, takie, takie coś nowego, według mnie, z tego co ja słyszałem. To, był, to było trochę nowo, nowo, takie nowoczesne, fajny, fajne intro. A później zaczęła się zwrotka i cały ten fajny feeling z początku poszedł w pierony, <laughs> że tak powiem, bo zwrotka, bridge i refren były naprawdę miałkie. Głos wokalisty w tym zespole był ok, Myślę, że jeżeli byłby bardziej, jeszcze bardziej trochę agresywny, ostry, to dałoby to jeszcze lepszy wyraz, dałoby to jeszcze lepszy wyraz piosence, ale cóż, mamy co, to, co mamy, więc tak naprawdę do końca drugiego refrenu to było naprawdę mega mdłe i już się zastanawiałem, czy będę musiał dać jeden punkt, ale na szczęście nie muszę, ponieważ weszła solówka, która była według mnie świetna. Jak już mówiłem, uwielbiam szybkie gitarowe solówki. Są po prostu to, to, to co ja kocham. No i końcówka w jakiś sposób była wyrazista. W sensie odróżniła się od reszty tym, że on się <laughs> bardziej wydzierał, czyli to, co, o co mi przynajmniej według mnie w muzyce rockowej chodzi. I końcówka jak najbardziej na plus. Więc tak naprawdę chwała za końcówkę, bo tak to, to cała reszta jest bardzo, bardzo nijaka, bardzo mdła. I szczerze, jak, jak na piosenkę rockową, to to mnie zawiodło. I tak w ciemno nie wróżę temu sukcesu. Tak szczerze. E, a teraz moja ocena. Trzy punkty dam. Głównie za końcówkę i za e, solówkę. Dobra, idziemy dalej do naszych południowych sąsiadów, czyli do Czech. Czechy wybrały w tym roku mm, przez selekcje publiczne, że tak powiem, e, preselekcje narodowe, e, przez internet, nie były one na żywo, tylko przez internet i wybrali oni zespół We Are Domi, e, który składa się z wokalistki z Czech, e, z Norwegów i z Brytyjczyków, z tego co się orientuję. I jest to zespół złożony z samych studentów. Trochę jak Måneskin, tylko że z tego co pamiętam, to trochę większy skład był. E, ale ręki bym sobie nie dał uciąć, e, więc tak. No więc wybrali We Are Domi z piosenką Lights Off. Więc zaraz posłuchamy Czechów i miejmy nadzieję, że to będzie lepsze niż Bułgaria, bo na razie, na razie mdle zaczęliśmy. Czechy, We Are Domi, Lights Off. Jedziemy. To będzie pop, to już słychać.
I lost my soul, forgot my way. There's no mistakes that I've not
O! Podoba mi się jej wokal, taki tajemniczy trochę.
heard, and I'm alone. But people say, my, how you grow. Try changing jobs, try changing lovers, changing my
O! Wokal ja chcę bardzo na plus, taki tajemniczy trochę. O! Ty, tu się rozkręca. Fajne.
lights off. Where are you now when I miss you?
O!
You're sailing around in
Fajny bassline.
Where are you now? Where are you now? Where Now, oh, where are you
O! To jest live, więc widać, że fajnie wyciąga. Ta przejściówka mm, między... To był refren, a zwrotką jest fajna. Naprawdę taka catchy.
The changes
Nie, naprawdę, to naprawdę dziękuję Czechom za to.
Yes, I can. I'll build a fortress, I'll build a wall. I'll
A, mieliśmy przewinąć, to mi się na tyle podoba, że nie chce mi się przewijać. Dobra.
Where are you?
O, i znowu melodyjka.
I'm left without control.
O, fajny bridge.
I'm far away, but can you hear me call? Where are you
Fajne takie trzymanie lekkie muzyki, później takie rozkręcenie i później taka lekka zmiana. No i fa fajnie wyciąga dźwięki.
Now, and I miss you. You're sailing around in my
Dobra, myślę, że tyle nam wystarczy. Po bardzo mdłej Bułgarii Czechy są jak wybawienie. E, a więc tak, od początku. E, super rozpoczęcie, takie tajemnicze i w muzyce, i muzycznie, i jej wokal był taki fajny, taki tajemniczy, taki, taki coś, coś nowego, coś, czego ja nie słyszałem wcześniej, e, jeżeli chodzi o barwę. Później weszła w trochę wyższe dźwięki i rozkręcił, i zaczęło się trochę rozkręcać. E, fajnie została zwrotka zbudowana. No i później weszliśmy w refren, gdzie była fajna, rytmiczna, e, gdzie był fajny rytmiczny bassline, e, linia basowa, <laughs> przepraszam, mieszam trochę. E, I fajne to końcowe wyciągnięcie e, frazy Where are you now jest naprawdę świetne. Jak już mówiłem, to jest e, wykonanie na żywo, więc o jej wokal na żywo się nie boję. E, I świetna taka melodyjka pomiędzy zwrotkami. E, co dalej? Później e, takiego przejścia między e, refrenem, między drugim refrenem a ostatecznym bridge'em jakiegoś specjalnego nie ma, tylko jest znowu ta melodyjka, która już mi siadła w głowie e, i tak pewnie mnie jej nie opuści w najbliższym czasie. E, ale bridge, bridge jest świetny. To jest właśnie o to chodzi w, w takim w końcówkach utworu, żeby właśnie tak trochę e, obniżyć tempo, żeby było tak trochę spokojnie, tak tajemniczo, e, trochę może nawet i mrocznie. Ale tutaj tego nie było do końca, ale tajemniczość jak najbardziej. I później właśnie jakaś zmiana, żeby ta końcówka jakoś się wyróżniła. I tu się wyróżniła.
Może i zaśpiewała identycznie jak końcówki każdego refrenu, czyli wydłużoną frazę Where are you now? Ale muzycznie się trochę zmieniło, a później weszła nasza, nasza cudowna melodyjka e, na keyboardzie, z tego co y, słyszałem grana. Więc fajny, taki trochę, e, taki trochę taneczny, klubowy kawałek, e, fajnie zbudowany. Teraz pytanie, jak to ograją na scenie, ponieważ e, generalnie klubowe kawałki e, trudniej się ogrywa na scenie eurowizyjnej, ale myślę, że Czechy sobie poradzą. E, w, w ostatnich latach sobie dobrze radzili z występami, więc o nich się nie martwię i ode mnie mocne osiem punktów. A teraz przechodzimy do Mołdawii. Mołdawia wybrała w tym roku em, przez selekcję, mm, przez y, selekcje otwarte, że tak powiem. Na początku miał być finał narodowy, ale później e, dość w sumie spontanicznie telewizja mołdawska zdecydowała, że nie będzie finału, że wybiorą e, już na samym castingu, bo przed finałem narodowym miał być casting, gdzie mieli wybrać najlepszą pi-, najlepsze piosenki, które miały być w finale, ale w końcu na castingu wybrali zwycięzcę. I zwyciężyła grupa Zdob și Zdub, e, wiem, randomowa nazwa, i bracia Fraje Adwachow. Chyba tak się to czyta. Nie jestem pewny. A już jak się czyta piosenkę, to wam tym bardziej nie powiem. Wiem, że znaczy to pociąg, tylko teraz pytanie, czy chodzi o taki, taki pojazd, czy o taki inny pociąg, bo tego akurat nie wiemy. E, na razie pozostaniemy może w niewiedzy. E, co by tu powiedzieć? E, Zdob și Zdub są już, myślę, eurowizyjnym fanom znani, z tego powodu, iż e, trzykrotnie teraz będą, e, po raz trzeci będą na Eurowizji. E, kiedyś już występowali w dwa tysiące piątym, kiedy Mołdawia debiutowała, w dwa tysiące jedenastym, em, i no i w tym roku, więc w sumie w trzech różnych dekadach i zawsze e, zbierali dla Mołdawii wysokie wyniki, więc e, a bracia Fraje Adwachow chyba <laughs> e, to jest duet folkowy. E, ja Zdob și Zdub znam, wiem, jaką muzykę tworzą, niektóre z ich kawałków są fajne, te eurowizyjne poprzednie były, bez bicia się przyznaję, lubiłem je, e, więc mniej więcej mam pojęcie, czego mógłbym się spodziewać. No ale dobra, włączamy piosenkę Mołdawii, Zdob și Zdub i Fraje Adwachow z tytułem, który oznacza pociąg. Jedziemy z tym koksem.
Zrób zdjęcie. Zatrzymaj nagrywanie wideo. Przycisk.
O! Dobra, to jest totalnie ich styl. Akordeon połączony z trąbką, z tego co słyszę.
To jest takie, takie disco polo. Trochę. Tylko że po mołdawsku. E, rumuńsku, przepraszam. Disco polo z Mołdawii. Mi się już do tego noga giba. Nie wiem, to nie jest, to nie jest dobry znak. Jak mi się do tego giba. Bo to oznacza, że to mi siądzie. A na razie niczym mnie nie zaskakuje. Dobra, to się zmieni? Czy to będzie tak w kółko ta melodia leciała? Czekaj, a gdzie był refren, gdzie była zwrotka, bo ja się pogubiłem. Eee...
Parcă n-a ieșit din țară, parcă a mers fără să iasă.
Sökreglage vänster enter.
Przewinijmy może trochę.
En minut framåt. Spel.
Okej, weszła jakaś nowa część melodyczna. Dobra, dam jeszcze temu szansę.
Enter.
Dam jeszcze temu szansę.
Två minuter fyrtio framåt. Noll minut.
O, zmieniło się. Dobra, czyli tam był koniec, czyli okej. Eee, a więc tak. Eee, co by powiedzieć o Mołdawii? W sumie nie wiem, co powiedzieć do końca, poza tym, co już powiedziałem. Takie disco polo, tylko że z Mołdawii, po rumuńsku. Eee, szczerze, spodziewałem się czegoś o wiele lepszego od Zdob și Zdub, z racji, iż oni zawsze mają bardziej takie folk-rockowe piosenki. Ich piosenki zawsze były bardziej rytmiczne, zawsze miały trochę tego pazura w sobie, ale jednocześnie trochę tej folkowości. Takie połączenie, które mi się bardzo podoba i bardzo mi odpowiada. A teraz to po prostu była taka tania, słaba potupajka, która chyba niestety mi siądzie w głowie, z czego nie jestem zadowolony, ponieważ to była bardzo słaba potupajka, pomimo że są potupajki, które są naprawdę fajne, ale to było po prostu najgorsze z wydań możliwych mołdawskiego disco polo. I z przykrością mi to mówię, z przykrością to mówię, ponieważ Mołdawię w tamtym roku miałem bardzo wysoko i generalnie ja wspieram mołdawskie joke entry, ale to joke entry mi w ogóle nie podpadło. Cóż, nie było w nim nic, co by mnie zachęciło do słuchania jego. Mm, nie, dobra, melodyjka akordeonowa w, mm, gdzieś w utworze, bo nawet nie wiem, gdzie były poszczególne części, ponieważ było to tak randomowe e, i tak niewyraziste, więc z mojej strony dla Mołdawii będzie jeden punkt. Tyle. Nie wiem, co więcej <laughs> o nich powiedzieć. Po prostu chcę skończyć o nich gadać. Dobra, to był pierwszy odcinek. Jak pewnie słyszeliście, byłem dość roztrzepany, mogłem się mylić, ale wiecie, em, po prawie rok, e, odkąd ostatni raz e, nagrywałem coś, robi swoje, co nie? E, I po prostu wypadłem trochę z formy. E, I myślę, że to w, w taki lub inny sposób słychać. Mam nadzieję, że nie za bardzo. No i oczywiście Na bank już w to wpadnę w następnym odcinku, więc e, będę, mam nadzieję, mniej chaotyczny. E, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Na razie top trzy jest dość łatwe, ponieważ na pierwszym miejscu Czechy, na drugim Bułgaria, a na trzecim Mołdawia. E, tak, to tyle jak na dzisiaj. Mam nadzieję, że w miarę przyjemnie się to oglądało i że nie, e, że dotrwaliście do końca, że nie powysychaliście z nudów albo nie umarliście z żenady. Tyle ode mnie, dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hejo!